A co jak organizm nie przyswaja żelaza? Bardzo proszę o pomoc. Oczywiście w tym wypadku najbardziej skuteczna jest terapia łączona. I większość osób z leczeniem niedokrwistości oraz niedoborów żelaza kojarzy pierzgę. Dlatego ja może przytoczę inny produkt, gdzie skuteczność terapii wynosi ponad siedemdziesiąt pięć procent. Po zakończeniu terapii stwierdzono wzrost hemoglobiny czerwonych krwinek, a także żelaza. Dobre efekty uzyskuje się zarówno u dzieci, jak i osób dorosłych. I tyczy się to zarówno niedokrwistości pierwotnej, jak i wtórnej. A produktem tym jest pyłek pszczeli. Dlatego, tak jak wielokrotnie wspominam, warto jest przy niedokrwistości i niedoborach żelaza zastosować terapię kompleksową, połączoną pierzgą i pyłkiem pszczelim, jak również miodem, i tutaj najlepiej sprawdza się miód spadziowy. Wszystkim, którym podoba się ta tematyka, zapraszam do obserwacji, zostawiania serduszka, komentarza, jak również na stronę internetową naszej pasieki. Pozdrawiam.